Dzień dobry. Każdy z nas ma ogromny wpływ na to, jak będzie przebiegała trzecia wojna światowa w naszym domu i naszej okolicy. Jak to jest możliwe? Wydaje mi się, że my mali ludzie jesteśmy, to od nas nic nie zależy. Sytuacja wygląda niezmiernie odwrotnie, niż tak by się wydawało. Chodzi o to, że tak naprawdę tym światem rządzi Bóg. I obojętnie, czy komuś tak wydaje, tak jest, czy nie, a tak jest. I Bóg uzależnia, jak będzie wyglądała trzecia wojna światowa, od nas wszystkich, od każdego z nas. Wiemy to z Sodomy i Gomory, gdzie gdyby było tam 10 sprawiedliwych, Bóg nie zniszczyłby Sodomy i Gomory. Od siostry Faustyny wiemy, że Wilno miało być ukarane głodem za grzechy, ona wtedy tam żyła, Faustyna Kowalska, i widziała dobrego anioła, który miał ukarać Wilno silnym gradobiciem, w konsekwencji głodem. Od siostry Faustyny też wiemy, że Warszawę spotka los Sodomy i Gomory za grzechy zabijania dzieci. To się zdarzyło. Od siostry Łucji z Fatimy wiemy mniej więcej, jak będzie przebiegała trzecia wojna światowa. Dzisiaj z ostatnich doniesień prasowych wynika, że Amerykanie redukują albo niemalże zamykają swoje ambasady w Kuwejcie, w Bahrajnie i w Iraku. Redukują personel niemalże do zera. Z czym to związane? No, większość z nas wie, że jeden z krajów arabskich tam chce zrobić sobie broń atomową, na co Amerykanie, a głównie Żydzi, nie chcą się zgodzić, ponieważ któryś z ajatollahów powiedział, że pierwszą bombę, którą zrobią, to rzucą do Izraela. No to wszystko jest oczywiste. Jest niesłychanie blisko ogromnych, ogromnych wojen. Czy to trzecia wojna światowa? W moim odczuciu jeszcze nie. Ale dotknie nas wszystkich. Jeśli coś zacznie się dziać w Zatoce Perskiej, to dotknie nas w ciągu kilku dni. No nie to, że jakieś odłamki będą tu latały, ale brak ropy. No to każdy sobie zdaje sprawę, że jak Zatoka Perska będzie zamknięta z powodów działań wojennych, no to tak mniej więcej połowa ropy stamtąd wypływa. Więc u nas na stacjach benzynowych w ciągu kilku dni zrobią się wielkie kolejki i kłopot z dostaniem. No to powoduje podwyższenie cen.
Kłopot z dostaniem, no i w sklepach jest kłopot, bo ciężarówki mogą mieć kłopot, żeby dojechać, no i panika. Co oznacza, że brak czegokolwiek w sklepach. No jak wyłączyli w Hiszpanii na 24 godziny prąd, no to było widać, jak tam się działo. To nie tak dawno było. Było ciężko, żeby coś kupić, sprzedać, prawda, bo kasy nie działały. No, niesamowity problem. I od nas samych, od każdego z nas zależy, jak to będzie przebiegało w naszej okolicy. Dookoła naszego domu. Zależy od tego, na ile my zmienimy swoje życie, na ile my przeprosimy Boga za draństwo tego świata, które jest przerażająco straszne. Na ile my zaczniemy się nawracać, czyli zbliżyć do Pana Jezusa, nie lekceważyć codziennej mszy świętej, kiedy Pan Jezus mówi: przyjdźcie i spożywajcie z tego wszyscy, to jest ciało moje wydane za wasze grzechy. Jeśli Jezus Chrystus zaprasza wszystkich codziennie, i to jeszcze kilka razy dziennie, na ucztę pańską do Króla Królów, gdzie to nie tylko to, że my przychodzimy i przyjmujemy Komunię Świętą, tylko Bóg nam błogosławi w nieprawdopodobny sposób. Daje nam szczęście, spokój w sercu, brak lęków. Genialne prezenty. A ludzie nie chcą. A co tam, mnie to nie interesuje, ja przyjdę w niedzielę albo na kolejną Wielkanoc. Zła odpowiedź. Zła odpowiedź, ale dotyczy to każdego z nas. To każdy z nas decyduje o tym, jak będzie wyglądała trzecia wojna światowa, na ile tragicznie to będzie wyglądało i zależy od ilości osób, które potraktują Pana Boga poważnie i będą się nawracały, przyjmowały często Komunię Świętą. To, co Matka Boża w Medjugorje mówi, zapraszając każdego do codziennej Komunii Świętej, do codziennego odmawiania różańca. I to nie 5 tajemnic, tylko różaniec składa się z 15, a jak ktoś uważa, to i 20 tajemnic różańca. Matka Boża w cudowny sposób Medjugorje to mówi, że gdybyśmy poświęcali 3 godziny dziennie na rozwój swojego ducha, czyli poprzez rozmowę z Bogiem, mszę świętą, koronkę, różaniec, to spowoduje, że nasza dusza będzie się rozwijała prawidłowo i do nieba dojdziemy w sposób bardzo dobry. Oczywiście są ludzie zajęci, którzy nie mają czasu, to jest oczywiste, ale chęć zrobienia tego już jest niesłychanie ważna. Bo jeśli my chcemy, to Bóg nam pomoże. Pomoże nam znaleźć czas, I wszystko, co potrzebne, to zbawienia. Także zachęcam wszystkich do zmiany życia. Polska jest krajem, który stoi najbliżej w stosunku do Pana Boga i najwięcej w Polsce jest ludzi, którzy traktują Boga poważnie. No a ile nas jest, to wiadomo. W kościołach są pustki, ale w innych miejscach na świecie jest jeszcze gorzej. Więc warto, zdecydowanie warto się pomodlić, poprosić Boga o światło Ducha Świętego i o wszelkie błogosławieństwo. Proście, a uzyskacie. Kładźcie, otworzą wam. Nie warto lekceważyć Boga. Absolutnie nie warto. No bo Jezus Chrystus zaprasza nas do Królestwa Niebieskiego, do raju, na całą wieczność. My tu żyjemy 100 lat, niektórym się wydaje, że krótko, długo, a tak naprawdę jest krótko. Jest moment, jesteśmy po drugiej stronie. I tam są tylko dwie rzeczywistości tak naprawdę. Jest rajska historia spotkania Boga albo tragiczne spotkanie z szatanem. Dobry Boże, dziękuję Ci za wszystko, za ogrom otrzymanych łask, ogrom Twojego błogosławieństwa. Weź nas w swoją przemożną opiekę, dopomóż, abyśmy Ciebie, Panie Boże, nigdy nie obrażali, ani nikogo. I wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.